Kiedy zamiast wstawać wcześnie rano i szukać pędzla do różu, wolisz troszeczkę dłużej pospać, kładź się spać w makijażu. Rano tylko go poprawiasz i już jesteś gotowa.
Jesteś z chłopakiem i złapała cię ta nagła, fizjologiczna potrzeba, ale nie chciałabyś mu zdradzać, że to robisz, bo przecież jesteś dziewczyną. Od czego jest kran? Lepiej, żeby myślał, że jesteś nieoszczędna. A co tam?
Kiedy chcesz poderwać faceta, wystarczy go olewać, bo jak mówi stare polskie porzekadło, kiedy gonisz psa, on spierdala, a gdy ty uciekasz, on goni ciebie.
Wychodzisz rano, a wrócisz dopiero wieczorem, a w trakcie dnia chciałabyś wyglądać jak Naomi Campbell na wybiegu? Nic prostszego, spryskaj sobie swoją piękną twarz lakierem do włosów. Mogę Ci zagwarantować, że makijaż ani drgnie.
Przypomniałaś sobie, że za pół godziny masz ważną imprezę i akurat nie możesz znaleźć żelazka? Wyprostuj, przepraszam, wyprasuj swoją kieckę prostownicą.
Nie masz pieniędzy, a przed tobą wymarzona impreza? Do tego twój wymarzony ciuch jest więcej wart od twojej nerki. Kupuj śmiało, a po weekendzie oddasz cudeńko do sklepu. Tylko pamiętaj, nie odrywaj metki, a na pewno nie będziesz głodować do końca miesiąca.
Jeśli chcesz coś wymusić, to pamiętaj, żeby zawsze udawać małą, słodką dziewczynkę. Na pewno ulegnie.
Pomalowałaś paznokcie i wyglądają niczym po wyjściu od kosmetyczki, ale los uwielbia płatać ci figle i jakimś trafem zahaczyłaś o kant bluzki. Jest na to jeden błyskawiczny i skuteczny sposób. Smacznego!
Zaczynasz spotykać się z facetem, a twoja cera przypomina pizzę. Żeby zaoszczędzić mu zawału serca, przed snem zawsze zakryj niedoskonałości korektorem.
Wspaniały dzień, wszystko idzie jak po maśle, poza jednym, szczotką na twoich włosach. Ale jest na to jeden sposób. Stary jak świat, nieogarnięty koczek. Sprawa załatwiona. Nie dziękuj.
Sterta ciuchów w twoim pokoju jest większa niż Mount Everest, a ty sama czujesz się jak alpinista na jej szczycie? Do tego twój chłopak puka do drzwi? Mamy na to sposób. Wystarczy wpakować wszystko do szafy. Tylko pamiętaj, żeby jej później przy nim nie otwierać, bo możesz spowodować lawinę.
Przed tobą ważne spotkanie i nie stać cię na gumę do żucia? Nic prostszego, wystarczy wytrzeć zęby w swoją bluzkę. Od razu lepiej.
Jeśli chcesz oszukać swoją puszczalską naturę i rano nie skończyć w łóżku jakiegoś obcego typa, tego wieczoru odpuść sobie golenie nóg. No, chyba że facet ma naturę florysty.